It's Monty Python's Flying Circus.
Get down, get down, get down.
Jesteśmy nad morzem, jakby ktoś nie zauważył. Tam są ciecie i leszcze. Z wyjątkami. Tam też są ciecie i leszcze, aczkolwiek w mniejszych ilościach. A tutaj mam... O, proszę spojrzeć. To jest mój symbol władzy generalnie. Symbol władzy nad tym całym morzem bałtyckim, które jest zielone. Jak sama nazwa wskazuje. Chyba. I proszę, tym się rzuca. Marysia jest les i nie dorzuci oczywiście. Zrobiła minę. Ale proszę, o. Będę rzucał. Mamy sprzęt generalnie. Uwaga. Yep. Nieprzyjaciel! No. Poddaję się! Także akcja jest całkowicie spontaniczna. Marysia nic o niej nie wiedziała. I wszelkie numery wykonywane w tym numerze są wykonywane przez kaskaderów albo przez kompletnych idiotów. Nie powtarzajcie ich w domu, ani nie przysyłajcie własnych, bo i tak nie zamierzamy ich oglądać. Żegnamy naszego wielkiego przyjaciela. Jest nam bardzo smutno. Marysi też. Out.